Zapraszamy do miejsca, które naprawdę koi. Tutaj natura, zdrowa architektura i światło tworzą przestrzeń, do której chce się wracać.
Witajcie w naszym wyjątkowym ośrodku domów kopułowych, na miejscu, gdzie natura łączy się z nowoczesną, ekologiczną architekturą.
Ośrodku kopułowym, miejscu, gdzie powstało aż trzynaście ekologicznych kopuł. Każda z tych kopuł ma trzydzieści pięć metrów kwadratowych. To idealna przestrzeń do regeneracji. W środku znajdziecie naturalny gliniany naturalnej regulacji wilgotności, zdrowym mikroklimacie, właściwościach antyalergicznych i ekologicznej trwałości.
O
W naszej największej stumetrowej kopule odbywają się warsztaty jogi i sesje medytacyjne.
Roztopí ako inovať. Vietor sfúkne mraky z očí, v ktorých otázniky budú čekať veci zázračné, kým sa všetko znova nezačne.